Siema, tu flaveron i witam was w kolejnym odcinku z Subnautica Below Zero. Tak, w dzisiejszym odcinku popłyniemy sobie do tej schowka z zapasami ratunkowymi. Może coś jeszcze zrobimy potem, ale to już zobaczymy. I tak, oczywiście, jeżeli spodobał się ten odcinek, to zostawcie łapkę w górę. A jeżeli jesteście nowi, to subika z dzwoneczkiem, jeżeli nic nie przegapić. No i tak, pokażę wam jeszcze, yy, jakie nazbierałem zapasy przez ten czas. Troszeczkę sobie tutaj yy, szukałem tych. No i mamy troszeczkę tytanu. Znaczy miedzi było więcej, ale baterii trochę zrobiłem. No to jeszcze odłożę. Trochę tych, ale to było na odcinku kwarcołów, no to tak wiecie. Na jakiś czas powinno starczyć. Ale teraz już, dobra, nie przyciągamy, tylko lecimy do tego schowka. Powinniśmy dać radę na, na, na spokojnie tam wlecieć, bo mamy i Seaglade'a, i płetwy, mm, i, i tą butlę, więc raczej na tlenu nie zabraknie. Więc dobra, lecimy. No i przydałoby się też znaleźć ten. Jakieś fragmenty ten, tej. <laughs> Fragmenty stacji kontroli pojazdów, czy jak coś się nazywało. No bo potrzebujemy jeszcze dwóch, z tego co widziałem, żeby móc ją zbudować. Jeszcze dwa zeskanować, dobra. Tu sobie powietrze nabiorę, no i lecimy. sto metrów. Dobra. Lecimy. Ogólnie to jest taki fajny teren. Tutaj mogą się pojawić te takie fajne ryby, które wam pokazywałem. No właśnie te. Ja ich nie skanowałem? O! Myślałem, że je skanowałem. Tytanicę dziurawą. Dobra. Mamy to. Schowek z zapasami ratunkowymi. No i pięknie. Co my tu mamy? To jest... Czy to jest... A, fragment wykrywacza materiałów. A, to, to nie jest to, co myślałem. Już mogę go stworzyć, super. Dane. Sobie potem to przeczytam. I... Lara... Ej, <laughs> no. Spodziewałem się czegoś lepszego.
New blueprint synthesized.
Apteczka.
Warning.
No.
thirty seconds of oxygen remaining.
A jeszcze tu coś jest, dobra. Tam coś chyba jeszcze jest, ale spodziewałem się czegoś ciut lepszego. Wam powiem. No. Dobra. Mamy jeszcze tu jedną skrzynkę. Tu, a dobra, to jest jeszcze podrzucane na boki. To dobra, to może jeszcze coś fajnego być. Butelka wody, no git. Zeskanuję. Czerwone ziele. I tutaj mamy skrzyneczkę. Kostka żywieniowa, też git. Um, co tu jeszcze mamy? O to, to. Radi- radiolatarnia. To jest chyba... Dobra, mm, podniosę sobie ją i dobra, wiem.
New blueprint synthesized to mark traversed territory. Now with surface support.
Trzy sygnały.
Use your XenoWorks P D A to show or hide the signals of your choice.
A. To spoko. <laughs> Właśnie to działa tak, że sobie to gdzieś tam i tam mi to będzie dawało sygnał, będę wiedzieć, gdzie to... O, tu jest Seaglide, tylko że ja już mam Seaglade'a, więc już nie jest potrzebne, ale to mi to chyba tytan jak coś skanuje, tak? Tak. No i git. No, tytanu nigdy za wiele. Fragment światła L E D. Bierzemy. No nie! Znowu mi skaner zabierze.
Nie, dawaj mi to. No dawaj mi to, muszę, się, muszę pilnować się.
New blueprint synthesized.
Jak jestem koło tych małp, bo one tak zabierają te rzeczy. Takie denerwujące. Trochę śmieszne. Co to jest? Jajo stworzenia. Okej. Tutaj mamy jeszcze dużo głębiej. Uuu. Płyniemy sobie tutaj oczywiście. Woda. Kostka żywieniowa. I na szybko tutaj.
Warning, thirty seconds of oxygen remaining.
trzydzieści sekund, szybko, szybko, szybko. Tylko może tak. Tutaj mamy to. Super. Mamy powietrza więcej. O nie, to są te! Pierdziałki. Te ryby, które tak pierdzą, no i wybuchają mi w powietrzu. W wodzie. Dobra. Co my tu mamy? Złoto. No, ładne materiały wam powiem.
Warning, passing one hundred meters.
sto metrów, o nie, dobra, to tu będzie się już dwa razy bardziej powietrze zużywało.
Oxygen efficiency decreased.
Korzeń wodorostu skanujemy sobie. Dobra. No i chyba do kapsuły polecimy sobie już. No, to wracamy. To sobie pozbieram. Zawsze to złoto się, czy tytan się przyda. Może już nie będę tego skanował. Tutaj będzie to. No i tu już będzie wyjście na powierzchnię. I no taka jaskinia. Ładna. To. Było jeszcze to. Srebro, ładnie. Tutaj. Tytan, super. Czy zobaczmy, czy nie ma tu jeszcze innych skrzynek. No bo jedna... Dałoby się. O, jeszcze sobie skanujemy to, bo ale tytanu to się tyle kiedyś przyda, że... No, na przykład jak będziemy robić Sea-Traka, to tam chyba dużo tytanu idzie z tego, co kojarzę. Dobra, lecimy. Szkoda, że to nie było żadnego fragmentu stacji kontroli pojazdów. Szkoda, naprawdę, bo jakby mi się to przydało, bym miał już Sea-Traka wtedy. Ja chyba, chyba już od razu można Sea-Traka zrobić, jak się tą stację, ale nie jestem pewien. Dobra. Ale czy nie odblokowało mi się jakieś coś nowego fabularnego? Zaraz zobaczę. A jakieś coś w P D A się zrobiło? Może tam się coś mi odblokowało. Czekajcie. Lecę do mojej bazy. No i fajnie, że mamy ten wykrywacz złóż, czy tam rud, nie wiem, chyba złóż. Że na przykład jak będzie nam brakowało, nie wiem, ołowiu, no to sobie wykryjemy, gdzie jest złoże ołowiu. Fajne. To trzeba na początku zbudować sprzęt. Tak. Narzędzie naprawcze, la-, lampa na stojaku i tak, wykrywacz minerałów. Na razie mi tego niepotrzebne jest. Radiolatarnię mogę stworzyć. Zapisów nieznane. No na razie tyle. Okej, uuu, <laughs> ile mam tych rzeczy. Ten odkładamy, odkładamy, odkładamy. Te rzeczy zostawiamy sobie do jedzenia. O, to trzeba zjeść. Stare usmażone pęcherze. Dobra, zjem sobie to jeszcze, nic mi się raczej nie stanie. <laughs> Troszkę wody mi zabierze, ale dobra.
Wody to mam dużo. Okej, teraz popłynąłbym sobie ogólnie gdzieś dalej, żeby poszukać tych fragmentów do skanowania, bo mam tam jeszcze zapasowe baterie, więc jak mi się wyładuje Sima, czy ten Seaglide, no to nie będzie problem. O, kolejny ten. Sorry, że tak skanuję to wszystko, ale naprawdę potrzebuję tego tytanu. Później nie będzie mi się pewnie chciało zbierać. Dobra. Co to jest w ogóle? No dobra, to się tak światło odbija. Myślałem, że to jakiś... Bo to tak na zielono świeciło. To się światło odbijało. Dobra, to jest masa tego. Nie będziemy wszystkiego zbierać, tylko pojedynczo. Dobra, zobaczmy, czy tu nie ma nic ciekawego w powierzchni. To jest jakaś taka duża kra, w którą nie wejdę. Rodzina pingwinów. <laughs> Fajnie. Dobra. Szukajmy sobie tych fragmentów. One gdzieś powinny być tak porozrzucane. W sumie nie tak blisko jak Seaglide, tylko troszeczkę dalej pewnie. Żeby już było jednak ciutkę trudniej. Hmm. Gdzie takie mogą być? Nie wiem w sumie, czy dzisiaj uda nam się znaleźć przynajmniej jeden. O, to mamy te w ogóle wodorosty kolejne. Fajnie. Chyba, że to się zakręciłem jakoś i wracam. Gdzie byłem? Tutaj to jest jakaś kolejna jaskinia. To tu może mógłby być taka, taki fragment. O nie! Znowu te. Puchowe ryby. Dobra, ale z tego co pamiętam, z nich gniazd bierze się siarkę. O tutaj na przykład. O, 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 dobra. Czy nie siarka, coś innego tam było. Ale tak było w zwykłej Subnautice, że z gniazd tych była siarka. Siarka tam do jakiejś tam rzeczy się przydawała. No dobra, lecimy jeszcze w tą stronę. Może znajdziemy. Co to jest? A dobra, to są te. O nie, co nie ma, będzie powietrza przez chwilę. Trzeba płynąć to bokiem. Pyk. Już te. To już jest dalszy teren, to już są te właśnie. Te jak... No te. O, to patrzcie, patrzcie. To chyba daje mi troszeczkę powietrza z tego co kojarzę. Czekajcie, zobaczcie. Nie sobie tutaj. Patrzcie. Tak. To mi daje chyba ciut powietrza. Tak, to mi daje powietrze. No jednak ma jakąś moc, więc nie jest bezużyteczna. Że tu jest wielka krat, nie? I dobra, mamy kolejną tą. Mamy kolejny ten jakby skład. Uuu, i jakąś stację badawczą taką małą widzę. Co to jest? Co to jest? Wiem. P D A. Dobra, potem to wszystko poczytamy, te P D A, jak wrócimy do bazy. Lecimy tutaj. Lampkę sobie zrobimy. Kolejne będzie P D A. Nie, to będzie schemat jakiś, tak? Nie wiem, zobacz. W bazie. Żywieniowa. I co tu jest w ogóle? Tak, mogę to zeskanować?
Chodź. To w sumie. Jakieś dziwne takie hologramy są? Nie mam pojęcia, co to jest. Czekajcie, muszę się wynurzyć. Obok poszukamy tych skrzynek. I... No to nic już takiego więcej tu nie ma. Jeszcze tutaj coś mamy. Ym, tak. Fragment radiolatarni to będzie tytan. Ym, na bokach pewnie są skrzynki porozrzucane, porozrzucane tak jak zawsze. Czegoś nie widzę. Ale to mnie ciekawi, to jakby taka dosyć duża stacyjka, ona nie ma żadnego zastosowania. Nie było to praktycznie nic, co jakby coś mi dało. Może to. W tym jest coś ważnego. Ja to przeczytam. Będzie po polsku. Co to, co to? To jest? O, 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 to jest narzędzie nawigacyjne. Dobra, to jest coś nowego. Mamy nową rzecz do craftowania.
New blueprint synthesized.
Dobra, czyli jednak coś tu było.
Warning. thirty new blueprint synthesized.
Czekajcie, muszę się wynurzyć. Może mnie sorry, jak mnie nie słychać, ale strasznie głośno gadają. Dziady. Czekajcie, wiecie co? Ja się tutaj wynurzę. I przeczytam sobie to. To, co dostałem. Yy, nie. Mi P D A. Nóż do latarni. Yy, niektóre... Um, baza danych. Badania. Yy. Czekajcie, dzienniki, komunikaty, Altera. O! Delivers. Yy, a. Niestety. Rozmowy Santa.
I'm telling you, Sammy.
Dobra, to po angielsku, ale pewnie to nie jest nic ważnego. <clears throat> Na razie nic nam się takiego nie odblokowało fabularnego. Czyli pewnie coś musimy jeszcze znaleźć, czy coś, coś odblokować. Ale dobra. <clears throat> Ważne, że znaleźliśmy taką kolejną jakby stację. Co ja mogę to nazwać taką stacją? Dobra, sobie będziemy już chyba wracać. Co to jest? Co to jest? Zawilec lodowaty. Myślałem, że to jakiś stwór. Albo jakiś prekursor. Co jest? Serio, to wygląda jak jakiś stwór. I oczami. Oczami. Będziemy płynąć ta tak dołem. Może jeszcze znajdziemy coś ciekawego. Daj mi to. Te rośliny są bardzo fajne. Dają chyba trzydzieści ten, trzydzieści sekund? Tylu. Idziemy do bazy. Teraz poleciłby, co sobie biorę. Będzie do baterii potrzebne. Polecimy sobie jakiś tak bokiem bardzo, żeby jeszcze coś tutaj znaleźć ciekawego. O! O, o, tutaj kolejny jakaś jest.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
Nie zostało. O, o, o. Dobra, jest. Siarka. Ała, no i mnie walną. No właśnie, one tak działają. Ale mamy siarkę. Dobrze pamiętałem, że tę siarkę bierze. I tu mamy jakiegoś, jakiś cave'ik. Ej, ej, ej. Hmm.
Warning. Passing one hundred meters.
O nie, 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 dobra. Tu będzie...
Oxygen efficiency decreased.
Dobra, ale ja tutaj muszę zejść, bo tutaj może być coś ciekawego. To wygląda na taki cave, w którym coś może być. O, i to na pewno da się zebrać. I zeskanować. Daj mi to. I z tego coś się robiło na pewno. Tak. Z tego coś na pewno się robiło. Pamiętam. Chyba ze podstawowej Subnautica. Dobra, tu mamy powietrze.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
Daj mi to. Super. Eksplorujmy tutaj jaskini. Może coś tutaj jakieś ciekawe rzeczy będą. O, o, o.
Warning. Passing two hundred meters.
O, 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 mamy.
Oxygen efficiency greatly decreased.
Mamy P D A.
Warning.
Dane Alterry.
thirty seconds of oxygen remaining.
Super. Nie wiem, czy chcę płynąć głębiej. Ale dobra, przekonajmy się, co my tu mamy. To jest naprawdę... Oj, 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 nie, jednak nie chcę płynąć głębiej. To jest jakiś naprawdę wielki... Jakaś wielka, naprawdę wielka jaskinia.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
O nie, goni mnie to coś. Coś mnie chyba goni. Lecimy osiemnaście sekund. Będzie chyba ta roślina, tylko już nie wiem, czy ona się naładowała. Tak, naładowała się.
Oxygen.
Mamy? No i dobra.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
Muszę powyżej stu metrów i tam będzie już ładnie to eksplorować wszystko. Dobra, popłyniemy sobie tutaj do tej roślinki. My to trudno tak trochę. Będę musiał... O, lepszą jeszcze butlę tlenową zrobić. O, o, o! Dobra. Patrzcie na to. Mamy to.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
Za bardzo tlenu nie mam. Czekajcie, wezmę sobie tlen. Tutaj wracam, bo tutaj jest coś e, ciekawego.
New blueprint synthesized.
Jakaś baza mi, jakaś mini baza. Tu jest coś ciekawego. Prawda.
Oxygen.
No już płynę, chłopie. Kobito. Dobra. Bierzemy tlenu i lecimy w dół. To jest pod nami dokładnie. Dziwne dźwięki się włączyły ogólnie. Ciekawe. Gdzie to jest? To było gdzieś tutaj. Tutaj, mamy to. Dobra, co? Y, narzędzie naprawcze. Czy nie? To jest narzędzie, to jest budujące. Czy nie narzędzie budujące? Nie, nie nazywa się to tak, ale jakoś inaczej to się nazywa.
Seek fluid intake.
Ale nie jest jak.
Warning.
Ale muszę...
Passing one hundred meters. Oxygen efficiency decreased.
Szybko, szybko, szybko.
Warning. thirty seconds of blueprint synthesized.
Ciekawego będzie? Dobra, mamy... Y...
Unknown origin.
Source of transmission depth calculated at approximately two hundred meters.
Panel słoneczny. P D A. Bioreaktor. Uuu, możemy teraz sobie bazę zbudować ogólnie. Ładowarka baterii. Ej, naprawdę, to opłacało się tu coś.
Oxygen.
Zaawansowany zestaw elektryczny. To jest. Ile rzeczy mi się odblokowało dzięki temu P D A.
That sounds like a distress call.
Teraz coś jak sygnał ratunkowy. O! Fabuła leci. Tyle?
New blueprint synthesized.
Butla wysokopojemnościowa. No to tyle rzeczy to już ło. Patrzcie, co tu mamy. Butlę wysokopojemnościową. Potrzebujemy, to mamy. Szkło mamy, no spoko, nie ma problemu. Zaraz sobie zrobimy, jak wrócimy do bazy. To, no to na razie nam nie jest chyba potrzebne. Szkło emaliowane. No to diamenty. No to na razie ich jeszcze nie mam. Yy, Konstruktor baz. No to sobie zrobimy. Wykracz minerałów na razie niepotrzebne. Urządzenie nawigacyjne też nie raczej. Naprawcza może potem się przyda. I chyba tyle. Są wszystkie te schematy rzeczy, które możemy zbuda-, z czego możemy budować bazę. Bioreaktor, jego na pewno sobie zrobimy. I ładowarka baterii, ją tak samo. Fabrykator pewnie też. No i dobra. Jeszcze raz tam polecę, bo może coś tam jeszcze przegapiłem. Zobaczymy. W ogóle jakby zacząłem ja zacząć chyba coś fabularnego, bo tam było, że odebrałam sygnał. Mówiła ta, że odebrała jakiś sygnał i w-, prze-, przerwało się, nie wiem. Nie? Dobra, już nie będę tego skanować w sumie. Fragment Seatraka, tak. Tego chcemy. Seatrak, dobra. Czyli teraz, czyli nie, mog-, nie moglibyśmy od razu, jakbyśmy mieli konsolę pojazdów, e, Seatraka zrobić, tylko trzeba byłoby tu znaleźć go. No i dobra, git. Ciekawego jeszcze jest w sumie? Nie, chyba, chyba tyle.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
Dobra. Lecimy na powierzchnię i lecimy do bazy. No, jeszcze tutaj mamy coś ciekawego.
Warning. Passing one hundred meters.
Uuu. Ej, to, to jest chyba też Seatrak, ale nie jestem pewien.
Oxygen efficiency decreased.
To może być Seatrak. Mi się wydaje.
Oxygen.
Zaraz to zobaczymy, tylko muszę sobie nabrać tlenu. Czekajcie. No już to bierzemy. I lecimy w dół znowu. I zaraz mi się bateria skończy. cztery procent mam, ale mam jedną zapasową, więc git. To było tutaj. I rozwalony fragment. O, właśnie to. Co to jest? Jeszcze tutaj P D A jest chyba, tak? Tak.
Seek fluid intake immediately.
P D A Alterry. Okay. E, P D A. Ale czekajcie, muszę się napić. Zaraz tam coś tam sprawdzę, co tam, co tam gadają.
Vital signs stabilizing.
Stabilizacja, yy, Seatrak, tak. Czy jeszcze potrzebuję więcej fragmentów, czy da mi tytan? O, dobra, jeszcze potrzebuję jednego fragmentu. Dobra, jeden procent mocy. Wymień rzut zasilania. Yy, jak to się wymieniało? Dobra, mamy. Nowa bateria.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
A tę drugą sobie potem naładujemy w tej ładowarce. No i super. Ej, nie, naprawdę dzisiaj świetne łupy. W następnym odcinku już sobie chyba bazę zaczniemy budować. No. Hmm. Ładnie, ładnie. Naprawdę dzisiaj bardzo ładnie poszło. Jeszcze sobie dam... Czekajcie, ja tutaj dam ra-, radiolatarnię. Tu jest ten kozacki cave. Kozacka jaskinia. Yy, czekajcie, jak to się zmienia? Zmień nazwę radiolatarni. Yy, Ja, jaskinia. Jaskinia, tak sobie nazwę. Czyli patrzcie, to mi będzie po prostu pokazywało do tego, jak będę daleko. No właśnie. Tak mi pokazywało ten schowek. To koza- no i kozacko. No i w sumie, jak już będziemy mieli tą butlę, to na następnym odcinku, jak zbudujemy tą bazę, to może tam się zanurzymy. Zobaczymy. To jest ogólnie blisko mojej bazy. Tak jak sobie zaznaczyłem, żeby nie zgubić tego. sto metrów to jest bardzo blisko. No i dobra. Robimy sygnał ratunkowy. O, o, o.
Picked up what sounds like a distress call.
Odebrałem coś, co brzmi jak sygnał ratunkowy.
Who or what is out here calling for help?
Kto lub kto woła o pomoc, to nie brzmiało jak człowiek. Może to pozostałość po technologii architektów.
Didn't sound human.
To wiadomość od niej.
Maybe it's from a remnant of architect technology.
Kolega sam powiedział, że jest tu coś ważnego.
In her message, Sam's colleague did say there was something important here.
Dobra.
Even if it's just a mimic from one of the more intelligent aquatic specimens, that could be a major find.
Nawet jeśli tylko imitacja inteligentnych form życia, to może być poważne odkrycie.
Or if it's from Alterra, it could have bearing on what happened to Sam.
A jeśli pochodzi od Alterry, to może mieć wpływ na to, co stało się z Sam.
I should definitely check it out.
Zdecydowanie powinienem to sprawdzić. Uuu. Czyli jakiś sygnał i pewnie nam pokaże, gdzie jest ten sygnał. Nie pokazała nam, gdzie jest. Ej, no, muszę to sprawdzić. Ja nawet nie wiem, gdzie płynąć. Bo to jakby, to jakby nie, jakbyście nie wiedzieli, to jakby jako ja on to gada. Ona, yy, dobra. Wysokopojemnościowa, szkło. Mamy kwarc. To sobie odłożę na razie. Pyk. Yy. Dobra, na początku muszę stworzyć szkło. W sumie tak. Okej. No i lecimy z tą butlą. Dwa szkła, z tego co pamiętam. Okej. Jak, co jeszcze? A, muszę sobie zdjąć tą butlę, co ja mam teraz. Yy, pyk. Teraz. Butla wysokopojemnościowa. Super. Ciekawe, na ile sekund teraz mi starczy. Zobaczymy. Mam nadzieję, że ze sto. No, sto to myślę byłaby git opcja. dziewięćdziesiąt sekund. No dobra. Jeszcze może być ważne, że nie mniej. Yy, dobra, co tu jeszcze mogę sobie zrobić? O, mm, konstruktor baz, chip komputerowy. Właśnie do tego chipa, z tego co pamiętam, potrzebowałem tak, koralowca, ale mam tylko jednego. Dobra, to sobie w następnym odcinku, poza odcinkiem sobie ogarnę, żebyśmy już na odcinku zbudowali bazę. I co ja tu jeszcze miałem? Czekajcie. Tu miałem te rzeczy wszystkie. O, tak. To są te rzeczy... Dobra. Git. No, w sumie tyle tytanu raczej nam do bazy wystarczy. Tak mi się zdaje. Jeszcze tu dorzucę. Siarkę. Dobra. To później pójdzie do bioreaktora pewnie. To już jest zgniłe, więc nic tego nie zrobię raczej. No i w sumie dobra, mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, a jeżeli jesteście nowi, to subika razem z dzwoneczkiem, żeby nic nie przegapić. No i czekać na kolejny odcinek. Nara!